Daj tak znać, Teraz Zmęczył się! Zmęczył się! Zmęczył się! Teraz się! Zmęczył się! Zmęczył się! Zmęczył się! Zmęczył się! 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 Zabij! Zabij go. O dobrze, dobrze dawaj, Zabij. Dawaj. Nogi prosty, prosty. Jeszcze raz. Dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Mało, dawaj. Mało jeszcze raz. Ostatni dawaj, dawaj. Wow. Dobrze. Znowu. Dobra. I tak już chodzi. Eee normalde <laughs> <laughs>